Jestem Bear Grylls i pokażę wam, jak przeżyć w jednym z najniebezpieczniejszych miejsc na ziemi. Helikopter wyniesie mnie w tak zwany martwy punkt Krakowa. Co roku odnotowuje się tu setki zgonów zarówno studentów, jak i zbłąkanych wędrowców, a większość osób, które poradziły sobie, wspominają to wszystko z bólem głowy.
Znajdujemy się na miasteczku studenckim AGH. Trudne warunki do przetrwania, ale pokażę wam kilka sztuczek, jak sobie tutaj poradzić. Najważniejsze to znaleźć jakąś cywilizację.
Energię, którą jeszcze posiadam, najlepiej spożytkować na penetrację terenu. W tych warunkach nie pozostaje nic innego, jak biegać bez określonego kierunku, bądź znalezienie wysokiego punktu obserwacyjnego i wypatrywanie ocalenia. Kluczową rolę w poszukiwaniach odgrywa niestety zwykły fart.
Biegam już tutaj dobre kilka godzin. Słońce jest coraz wyżej na horyzoncie, a mi zaczyna chcieć się pić. Poszukuję teraz jakiegoś jedzenia, picia, nie, może coś... No. Udało mi się znaleźć trochę płynu. Ciepłe. Ale takie są warunki przetrwania, nie możemy wybrzydzać.
Nie ma nic gorszego od ciepłej Tatry, ale ona da nam siłę do złapania jakiegoś gołębia albo wiewiórki.
Tutaj wreszcie będziemy mogli znaleźć trochę pożywienia, jednak nie jest to proste zadanie, gdyż muszę podebrać je zwierzętom, które tam stoją. Poprzednim razem się nie udało, spróbuję jeszcze raz, bo jestem strasznie głodny. Muszę przetrwać. Chyba kiełbasa. Nie jestem pewien. Tak, to kiełbasa. Za bardzo spalona, ale nie możemy wybrzydzać. Pamiętajcie, że ona da nam siłę, aby przetrwać.
Pamiętajcie, że po długim poście organizm nie przyswaja zbyt dobrze kiełbasy śląskiej. W przemianie materii pomoże krótka drzemka.
Przebiegając te dzikie tereny, zrobiłem sobie tutaj trochę krzywdę. Niby mała ranka, ale słyszałem historię, jak pewien student właśnie skaleczył się w palca i 2 dni później nie żył już, dlatego lepiej zdezynfekować to moczem.
Stary, czekaj! Proszę, może ogórka.
Tubylec częstuje nas jakimś swoim specjałem.
Do wódki to się miesza się z wódką. Czy przegryza się?
Mówi, żeby ugryźć, tak?
Mhm. Raz, zaraz pokażę.
Okej.
Mhm. Dobra.
Dobra. Gońmy je! Ożywienie. Szybko, szybko! Najprawdopodobniej zwierzęta wyspecjalizowały się tak, to jest właśnie przyroda. Kradną radia. Bo jak kradną radia, widać cywilizację, samochód. Jesteśmy uratowani.
Przypadkowo stado małp skierowało mą uwagę na szlak komunikacyjny. Chyba wydostanę się z tego piekła.
Udało się. Przeżyliśmy na miasteczku. Łatwo nie było. Pamiętajcie, pierwsza zasada przetrwania, nie poddawajcie się. Teraz czekamy na transport z tego dzikiego terenu. W tych rejonach świata trzeba zatrzymać autobus. <laughs> Udało nam się. Do zobaczenia w następnym odcinku.